Cześć, dzisiaj będziemy pokazywać, co Kamilka co zostałam na imieniny. Jestem też z imienin, tylko że do 5 lat, ale teraz jest do 7.
Nie waż!
Znaczy się, kiedy miałam 5 lat, kiedy miała Kamilka 5 lat, to imieniny, nie urodziny, bla, bla, bla.
5 lat. Piąca. Ja dawno miałam 5 lat.
No tutaj sobie Pusheena, takiego dużego, normalnego no Pusheena wielkanocnego, chociaż nie ma Wielkanocy. Nie ma Wielkanocy, ale mi się po prostu taki bardzo podobał.
Ma on tutaj takie uszka wystające.
Pokażę, jakie fajne jajeczko ma.
Takie jajeczko.
No i nie, ale teraz zobaczcie, bardzo rzadko to jest.
A tak to jest to taki zwykły. I oczywiście ma prawdziwy ogon, jak to na królika lub zająca przystało. I no taki królik.
A teraz no to pokażę jajeczko, żeby pasowało. On właśnie takiego jajeczka i to trzeba, o, zobaczcie, o tak.
Tu mamy dalej Hachimalsa. Tu on był na takiej jakiejś takiej ala wystawce.
Ale daj pokaż, zobaczcie, jakie to jest przepiękne. W kamerze trochę, no w telefonie trochę brzydziej widać, no ale za jasno. Nie. Tak trochę brzydziej widać, ale w realu jest przepiękne.
Ale nie wa.
No zobaczcie, trzeba tak po serduszku tak ocieplać.
Nie. No chyba to będzie nudne, więc później zobaczycie już zwierzaka.
Tak po serduszku ocieplać. Tylko żebyście wiedzieli.
U, a co wy tutaj otwieracie?
A rzeczy te, które Kamilka dostała na imieniny.
A, no dzień dobry, dzień dobry. I następny odcinek jest z serii Siostry, czyli ze mną Martą, a także Martyną, tak, no tak, wiem.
Kamilka, dlatego Kamilki. Kamilki.
No i oczywiście polecam, jak widzicie, to moja nowa stylizacja. Zobaczycie, co się stało.
Już się udało.
Tu jakiś będzie taki zwierzak.
Zobaczcie, jakie ładne kolorki. I fajna chyba jakiś robaczek, nie wiem.
No tak, jakiś tam robaczek.
Ale te kolorki były piękne tego jajka.
Tutaj może na przykład sobie tutaj postać. To może teraz pokażesz.
Ej, zobaczcie, w tym jest taka folika.
To może teraz pokażesz po prostu ten kubek, bo to będzie szybko.
To jest kubek.
Ołówki. Taki kubeczek.
A teraz dwa takie zeszyciki. Ten jest w kratkę, chyba do matematyki.
A ten jest taki po prostu do rysowania.
Ten rysowania. No Boże, no.
Takich do szkoły nie można.
Takie pierścionki jest na przykład kotek, serduszka, króliczek, gwiazdka i pomponik i tyle.
Kotek. I tam różne, różne rzeczy. I portfelik.
Pelik, w którym mam nawet kasę.